Another day bleeds into nightfall, and you're not here to get me through it all. I let my guard down, and then you pull the rug.
Dzień dobry i witam Was we vlogu z przepięknym początkiem, jak Ewa tutaj grała jeden utwór. Kogo to był utwór?
E, Lewis Capaldi, Someone You Love.
Tak, zagrała nam tutaj pięknie utwór na pianinie. E, witam Was we vlogu. Jestem tutaj u Ewy, e, dlatego że nagrywałyśmy dzisiaj trendy włosowe, można tak powiedzieć. Ten filmik już e, idzie na kanale. Powiedz mi, Ewa, od kiedy się uczysz gry na pianinie?
E, dwóch miesięcy.
Od dwóch miesięcy i tak Ci dobrze idzie.
Mhm.
I czytasz z nut?
E, tak. Czytam z nut, ale bardziej e, ze słuchu.
O!
Mam bardzo, bardzo dobry słuch. Mhm.
Masz chyba bardzo dobrą nauczycielkę.
Bardzo. Nigdy wcześniej nie grałam, nie.
Nigdy wcześniej nie grałaś?
Mhm.
Ale powiedz mi, ta fascynacja była wcześniej, czy dopiero?
E, wiesz co, była zawsze, całe życie od, od małego chciałam, e, chciałam grać na pianinie, ale no nigdy nie było możliwości.
Mhm.
Teraz stwierdziłam, czemu nie? Czemu nie?
Właśnie, dokładnie.
Trzeba podążać za swoimi marzeniami.
Trzeba się realizować. No dokładnie, trzeba podążać za marzeniami.
Dokładnie.
<laughs> Tak, Ewa mnie próbowała troszeczkę poduczyć, ale niestety bardzo potrzebuję dużo treningu, <laughs> bo nie mogę, nie mogę, nie mogę grać jednocześnie lewą i prawą ręką i mi się wydaje, że to jest problem, bardzo duży problem wielu, wielu właśnie początkująców.
Dobra. Damy radę. Wielu osób początkujących, moja pierwsza lekcja na pianinie, w ogóle nawet nie umiałam połączyć tych rąk.
Mhm.
Moja nauczycielka mówi, musisz dwoma, spróbuj dwoma, a ja mówię, nie, mi lewa ręka w ogóle nie współpracuje ze mną, więc tylko...
Aha. <laughs> No i właśnie to samo czuję teraz.
Ale powiem Ci, to jest jedna, dwie lekcje i byś po prostu, jeśli masz, czujesz to.
Mhm. Ja kiedyś się troszeczkę uczyłam, troszeczkę, ale próbowałam dzisiaj zagrać Ewę i totalnie mi nie wyszło. Totalnie. <laughs> I tak wracamy do domu, a tu kaczucha idzie po drodze, nawet dwie. <laughs> E, chciałam Wam pokazać, że u nas też spadał śnieg. Oczywiście nie tak e, dorodnie i pięknie jak w Polsce i w niektórych miejscach, ale coś tam rano popadał. Już zdążył stopnieć chyba ze trzy razy. Tutaj jeszcze widzę, że, że się utrzymał i chyba to będzie na tyle, jeżeli chodzi o opady śniegu, bo oczywiście od jutra zapowiadają deszcze. Także marzenia o śniegu już legły mi w gruzach. Nie doczekam się go w Irlandii na pewno.
To get me through it all, I let my guard down, and then you pulled the rug. I was getting kinda used to being someone you love, and I tend to close my eyes.
Dzisiejsza pogadanka u Ewy była naprawdę pouczająca. Jeżeli macie ochotę właśnie zobaczyć filmik z trendów, jeżeli chodzi o włosy, to tutaj Wam się wysunie odnośnik. Ja przyjechałam do domu i już sobie włosy spryskałam tym suchym szamponem, dlatego żeby je troszkę podnieść od nasady, a później jeszcze użyję tego pudru. One mi się, ten puder mi się gdzieś tam w tych włosach uleży i, i jutro, yy, jutro będę miała taki prawdziwy, artystyczny bałagan na włosach. Yy, powiem Wam, że bardzo mi się podoba taki trend. Yy, I faktycznie te fryzury są takie, takie z pazurem, wiecie, takie byle jak uczesane. Tak one wyglądają na byle jak, a tak naprawdę są wystylizowane, także jutro będę próbować, ale powiem Wam, że jestem tak ciężko kapujący człowiek. Nie wiem, czy to przez zmęczenie, czy przez co, czy już skleroza. Jechałam do Ewy. Yy, narzekałam w samochodzie na swoje włosy. Mówię do Gumisia, popatrz, jakie ja mam uklapnięte plastusiowe włosy, bo faktycznie, no, ja jak się nie poratuję takim szamponem lub takim właśnie pudrem, no to ja mam, no wiecie, no uklapnięte, czego dowodem będzie ten filmik. Yy, bo włosy mi się ewidentnie tam nie podobały, ale wiecie co? Jechałam do Ewy, jechałam do salonu fryzjerskiego, ja mogłam poprosić Ewę, żeby mi sypnęła tym pudrem lub jakimkolwiek produktem, żeby te włosy podnieść u nasady, a ja zapomniałam. No nie pomyślałam o tym i powiem Wam, że się śmiałam sama z siebie, ze, ze swojej niemyślącej łepetyny. Okej, a teraz biorę się za obiad. A u nas powiało wiosną. Taka wiosenna, kalafiorkowa zupka, co prawda e, nie ze świeżym koperkiem, ze suszonym, ale smaczna. I do tego grzanka czosnkowa. Dla mnie co prawda bez grzanki, e, dlatego że ja e, unikam białego pieczywa, ale reszta na pewno z ochotą zje. Przyszła mi ostatnio paczka e, i szykuje się u mnie na kanale haul. E, dawno nie było takiego haulu niespożywczego, bo gdzieś tam spożywczy się przejawiał, a to jest ani nie kosmetyczny, ani nie pielęgnacyjny.
Ani nie ciuchowy, ani niespożywczy, ale coś jest powiązany z beauty. O, powiązany jest z działem beauty. Także czekajcie na haul. Ja nie mogę go jeszcze nagrać, dlatego że czekam na ostatnią przesyłkę. Jedną albo dwie. I tu w tej paczce znajdują się prezenty dla mnie od siebie. Dajcie znać, czy robicie sobie czasem takie przyjemności i kupujecie sobie coś właśnie od czasu do czasu. A jeśli nie, to ja Wam serdecznie polecam. Oczywiście nie mówię, żeby od razu biec i na łeb, na szyję <laughs> kupować wszystko, co popadnie pod rękę, ale od czasu do czasu warto pomyśleć o sobie i sobie sprawić jakiś bardzo przyjemny prezent. Łączę się z Wami wieczorkiem, ale kawcia jest i są celebrytki. Pokazuję Wam celebrytki i tutaj muszę <laughs> zaraz coś sprostować, dlatego że wystawiłam te celebrytki, obfociłam oczywiście jak do mnie przyszły, dlatego że zamówiłam sobie trzy, one przyszły do mnie w sobotę. Lukasek, jak usłyszycie krzyki, to, to tylko Lukasek krzyczy w niebogłosy, on czasami tak ma. Obfociłam i były do mnie zapytania, czy ja sprzedaję te celebrytki. Nie, nie ja sprzedaję te celebrytki, e, po prostu ja je tylko zamówiłam, e, a celebrytki pochodzą z celebrytki U K My Beautiful Life. E, tutaj Wam się wyświetli stronka. E, Ania prowadzi i Ania również posiada kanał na YouTube, także również na kanał do Ani zapraszam. E, I Ania ma teraz... Dominika gotuje! Ty zawsze jak gotujesz, to musisz yy, robić taki hałas. No. Ja te celebrytki Wam pokażę właśnie najlepiej na zdjęciach. Tutaj Wam się przybitki yy, pokażę i robiłam je na tym, na tej głowie, co ją kupiłam kiedyś. I stwierdziłam, że ona jest po prostu świetna do prezentacji tych celebrytek, dlatego że ten kolor akurat podkreśla ten kolor złoty. Przepie- Teraz Wam pokazuję byle jak, ale na zdjęciach to widzicie, że fajnie wyszło. Podkreśla ten kolor złoty, także super się nadała na prezentację celebrytek. I Ania ma fajną ofertę właśnie, że jak kupicie właśnie za sto złotych, to jest tak mniej więcej koszt dwadzieścia pięć euro, to przesyłki są darmowe, także ja nie musiałam nic za, za dostawę płacić, a one są w, w takich fajnych, przystępnych cenach, bo chyba za tą dałam dziesięć euro albo jedenaście, już nie pamiętam. Ten materiał to jest stal chirurgiczna i to jest stal, która nie rdzewieje, ona się przepięknie błyszczy. Nie musicie tego wcale do kąpieli zdejmować i to y, zachowa ten kolor y, cały czas. Nie wiem, jak jest z basenem i słoną wodą, jeżeli chodzi o oceany i morza. Tego nie jestem pewna, ale mam bransoletkę ze stali chirurgicznej. Y, dwa lata temu Dominika ją przywiozłam z Polski, dostałam od, od, od teściowej mojego...
Albo trzy lata. W każdym bądź razie ja ją kiedyś Wam koniecznie muszę pokazać na którymś vlogu, bo ją muszę najpierw poszukać, bo nie wiem, gdzie schowałam. I ja wszystko w niej robiłam i byłam w kąpieli i, i tak dalej i jest przepięknie, wygląda jak nowa, całkowicie nowa, także a nawet nie trzeba tego czyścić. Także ja Wam serdecznie polecam Celebrytki U K My Beautiful Life. Link zostawię w opisie. Jeszcze się śmiałam, że w dobie Brexitu ta przesyłka przyszła naprawdę w ekspresowym tempie, bo to było zaledwie cztery albo pięć dni maksymalnie. A ja zamówiłam biurko dla Rysia w grudniu. W grudniu i jeszcze do dzisiaj z Anglii nie, nie mogę się doczekać i tylko dostaję informację, że sklep robi wszystko, co w jego mocy i jest w kontakcie z angielskimi i irlandzkimi kurierami, żeby mi dostarczyć to biurko, także Ania ma większą moc niż wielki sklep z Anglii, ponieważ przesyłka dotarła w ciągu kilku dni, a taki duży sklep z Anglii nie da, nie daje rady. Ślicznie Wam dziękuję za oglądanie i oczywiście zapraszam na następny filmik, a następny filmik będzie zaległy, który z Dominiką
O, o. Który?
musimy nagrać. Jutro będziemy nagrywać otwarcie kalendarzy, Boże, nie otwarcie kalendarzy. Jutro będziemy nagrywać w końcu podsumowanie kalendarzy adwentowych, dlatego że z moją Dominiką nagrać, przypasować termin, to było nie lada wyzwanie po prostu. O, okej, to już wszystko. Dziękuję Wam ślicznie za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmiku. Buziaki, pa pa!
Through it all, I let my guard down, and then you pulled the rug. I was getting kinda used to being someone you love. Another day bleeds into nightfall.